Cześć, jestem Pawlix, witam w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj zaprezentowałam Resource Pack, który zmienia całkowicie animację mobów w Minecrafcie. No więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Zapomniałem wspomnieć, że ten Resource Pack nazywa się Fresh Animation, a jego autorem jest Fresh LX. Zwykłe animacje mobów w Minecrafcie są nudne po prostu. Dałoby się im odświeżenie. To jest zwykła animacja świni, a to animacja świni z tym tekstur packiem. Zobaczcie jeszcze, jak ona chodzi. Mojang, jak wy tego nie dodacie, a na pewno nie dodacie, to ja zawsze będę grał na tym resource packu. Jest to resource pack i pobiera się go tak samo jak texture pack. Tak wygląda krowa w normalnym Minecrafcie, tak wygląda na tym resource packu. Patrzcie na tą kurę albo kurczaka. Czy to nie wygląda pięknie? Patrzcie. No wow, spójrzcie na tą owcę. Akurat w sumie mnie się dużo nie zmienia, ale dobra, owca zjedz trawę. Są też inne sposoby. Owca zjedz trawę. Owca zjedz trawę. No zjedz trawę. No halo. No jedz tę trawę. O, widzicie? Czy wy to widzieliście? Przecież to wyglądało świetnie. Ta owca normalnie schyliła głowę, żeby zjeść trawę, a nie po prostu popatrzyła w dół i zjadła magicznie z odległości metra. Spójrzcie na te konie. Tutaj jeszcze dużo nie widać, ale ja tam resource pack testowałem przed odcinkiem i naprawdę... Czekajcie, koń, oswój się. Będziesz na nagrywkach. Oswój się. Halo, koń? Jesteś? Teraz go osiodłałem i zobaczcie to. Ten koń normalnie się rusza. Jego uszy się ruszają. Nawet rusza się ta lina, za którą się trzyma konia. Zobaczcie, jak to wygląda na F5. Przecież to wygląda świetnie. A jak podskoczy... Wow. Przecież jakby tak wyglądał Minecraft, to moja kuzynka mogłaby grać w Minecrafta zamiast Star Stable wersja testowa. Przecież jakby konie miały takie animacje w Minecrafcie, to ja bym znowu zaczął jeździć na koniach w Minecrafcie. Widzicie? Ten koń nawet może pływać. Dobra, pomogę ci. Dobra, jesteś wolny. Dobra, a więc teraz zrespimy sobie więcej mobów. Okej, aksolot. Akurat on nie ma chyba zmienionej animacji. No zobaczcie, twórcy dodali takiego aksolotla w 1.17 i on ma w sumie dobrą animację. Mojang, dlaczego jeśli potraficie robić takie animacje, nie odświeżycie starych? Ja rzadko widzę nietoperze w Minecrafcie, nie wiem, czy on ma odświeżoną teksturę, ale nie wiem. Pszczoła. I mamy też Blaze'a, bo potwory także mają odświeżone tekstury. I dajesz, manie, ktoś się kameruje. Wow, dobra. Dzięki za ujęcia. Potem ci zapłacę. Wow, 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 wow. Maciek? Dobra, udało mi się uchwycić, jak on chodzi. Dobra, mamy tutaj też pająka. Wow. Przecież to wygląda jak normalny pająk. Chickena już sprawdzaliśmy. O nie, Grześ, Grześ do wody! Grześ, Grześ, Grześ. Uff, dobra. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z Grzesiem, prawy górny róg. Creeper. Creeper. Ej.
Creeper kozacko chodzi. YouTube, nie usuwaj mi filmu za to, że robię zbliżenie na nogi mobów. Delfin też ma ulepszoną teksturę. No nie, dlaczego ty na ląd? Mamy tutaj delfina. Czy wy widzicie, jak on żywo ruszy tym ogonem? Wow, ja go rzadko widzę w Minecrafcie. Dosłownie widziałam go chyba ze 3 razy w swoim życiu. Ale widać, że on ma ulepszoną teksturkę właśnie ogona i ogólnie Enderman. Enderman? Halo? On rusza oczami. Wow. Ej. <clears throat> Naprawdę, ja polecam tego resource packa. Dobra, Endermite'a. Możecie nie wiedzieć w ogóle, że taki mob istnieje, bo jest on najrzadszy mob. Okej. On nie miał ulepszonej animacji, nic nie widzieliście. On wygląda jak jakiś patrol. Ej, ja się go boję. Dla bezpieczeństwa ja wolę sobie uciec na odległość. Okej, tutaj mamy lisa. Proszę to naprawić. Dobra, czy on ma zmienioną teksturę tych nóg? W sensie inaczej się poruszają? Powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że tak. Glow Squid. Dobra. W dzisiejszym odcinku nie ucierpiały żadne zwierzęta. W sumie squidy nie mają najgorszej animacji akurat. W sumie nie wiem. Te moby wodne w sumie nie potrzebują jakiejś dobrej animacji. Nie, że coś. Dobra, mamy tutaj kozę. Ona chyba nie ma zmienionej animacji. Guardiana. Young Guardian, tak? Nie, normalnie. Zrespimy Hoglina. Coś trzęsiesz. Co ty robisz? <clears throat> YouTube, nie usuwaj mi filmu. Czy ja mam wzywać egzorcystę? Halo, Kamil? Dobra, teraz mamy Haska, czyli pustynnego zombiaka. Co jest? Przecież on wygląda jak zombie. Ludzie. Wow. Zabrakło mi słów. Dobra, mamy tutaj lamę. Lama. Magma Cuba. Mamy... Halo. <clears throat> Mamy tutaj grzybową krowę i... Wow, czy wy widzicie te grzyby? One nie są ustawione idealnie prosto. Do tego ten na głowie się porusza razem z krową. Wow. Naprawdę. Przecież taki jeden update by tak ucieszył fanów Minecrafta. No Mojang, proszę was. Okej, mamy tu ocelota.
Okej, mamy tu ocelota. Okej, on się porusza w porównaniu do kota. Spójrzmy jeszcze na to, że te moby, kiedy one się zatrzymają, to one dalej się poruszają. Co? W sensie, wiecie, widać, że oddychają. Tak się unoszą. O nie, akurat chora panda. O nie, zostawcie dla tej pandy łapkę w górę. Panda. Ej, jak pandę... Co zrobić, żeby panda wyzdrowiała? Dobra, zrespmy drugą pandę. O, będzie lepiej. O, czekajcie, chyba dzwoni papuga. Okej, dzwoni papuga i mówi, żebyście zostawili suba. O, Pawlix Freestyle wyjeżdża. Dobra, mamy papugę. Co jest 5? Mi się wydaje, czy ona ma jakieś zaczerwienione oczy? Halo? Ja się boję, że w tym odcinku ucierpiało za dużo zwierząt. Wow! Ej, jakby... Wow. Przecież ta animacja... Nie, ja nie wiem, co mam... Ja nie wiem, jak już mam to komentować. Okej, mamy fantom. Co je... Wow. Przecież to wygląda jak jakiś mały smok. Mały smok? Co? Piglin. Nie zdziwiłbym się, gdyby YouTube mi usunął ten filmik. Dobra, mamy tutaj piglina. Przerażacie mnie. Aha. Okej. Dobra, więc tak to wygląda. Uszy się poruszają. Wow. Okej. Zaraz piglina brutal. Dobra, uciekamy. Uciekamy, bo jeszcze przyjedzie białym busem. Okej. Tutaj mamy pillagera. Nice fashion! Nice fashion, nice fashion! Peter! On, nie no, on niestety nie ma zmienionej tekstury. Pufferfisha. Tak w ogóle myślałem, że to będzie taki krótki odcinek, a on jest już nawet długi. Dobra, pufferfish nie ma zmienionej tekstury. Dobra, rabbit, rabbit, królik. Halo? Dobra, czy króliki mają zmienioną teksturę? Nie wiem. O tak, tak, tak. On rusza uszami. Wow. Dobra, teraz zrespmy Ravagera. Ten Ravager? Tak to się czyta? On mnie przeraża. Dlaczego wydaje mi się, że większość mobów z tego odcinka chciałaby mnie zabić?
Dobra, zresztmy salmona. Co? Łososia. Dobra. Kiedy angielski wejdzie za mocno. Dobra, sheepa już mieliśmy. Sheep, sheep, w sensie owca. Dobra, shulker. Dobra, nie ma zmienionej tekstury naura. Zresztmy silverfisha. Wow, przecież on się teraz porusza jak jakiś robot właśnie. On dosłownie pełza. Halo? O, dobra. Dzięki za ujęcia. Powinienem zwierzętom zapłacić za to, że wystąpiły? Okej. Szkielet? Wow. On normalnie trzyma łuk. Patrzcie, jak on chodzi. No. Ja. Wow. To, co mówiłem. On normalnie zgina głowę, żeby zjeść. Dobra. Slime? Slime? W sumie nie wiem, czy slime powinien mieć zmienioną teksturę. Dobra, tutaj mamy pająka. Ej, Squida już mieliśmy. Tutaj mamy Straya? Straya? Tego typa. Dobra, też się inaczej porusza. <clears throat> Teraz mamy Stridera. Strider nie ma zmienionej animacji. Lamę. Wow, przecież to jest UW normalnie. Dobra. <clears throat> Pora na żółwia. Wow. Żółw. Dobra, dajesz mordo. Mordo, wskakuj do wody. Wskoczył do wody. I patrzcie, jak on świetnie pływa. Wow. Spójrzcie na tego Co jest? Co? Ten villager normalnie wyraża emocje. On może... Co? Przecież wystarczy tylko, że on inaczej się porusza i może ruszać oczami i tyle to zmieni. Wow. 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 Wow, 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 wow. Mamy tutaj Vindicator. Dobra, kolejny patus. Dobra, trader. Trader, gdzie ty idziesz? Dobra, trader. On? Dobra, on wygląda jak normalny villager. Villager. Dobra, wiedźma. Ona ma tutaj tą czapkę, kapelusz, no, no, to, no. Tak, wiecie, skrzywione. Ma tutaj jakąś brodawkę na nosie. No, gdzie ty idziesz? Okej. Wow. Ma garba ewidentnie. No, wow. Naprawdę te moby są straszniejsze. Czuję, jakby każdy z tych mobów chciał zaraz podejść i spytać się, czy mam problem jakiś. Ej, ten szkielet. No, no wow, przecież... Ej, on chyba, on chciałby... Dobra, ucieknijmy sobie. <clears throat> Weźmy wilka.
Wow, on rusza nosem. Mati, Mati! Mati, weź się no idź. Mati. <gasps> Wow, on normalnie się porusza. On rusza głową. Wow. Okej. Okay. Ostatnie 4 moby. Musimy chyba zrobić noc. Patrzcie, jaki piękny zachód słońca. <clears throat> Dobra, mamy tutaj zoom. Wow. No. Dobra. Mamy tutaj FMMA. Dobra, dajesz! No i wygrał pan Zogli! Nie pytajcie, jaką ja mam odklejkę podczas tego odcinka. Mamy tutaj Horsa. Mamy zombie villager. Ej! On też wygląda epicko. No i ostatniego moba zombifikowanego piglina. A dobra, jego już sprawdzaliśmy. <clears throat> No więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmików. To będzie już na tyle w dzisiejszym odcinku. Elo!